Siemanko! W dzisiejszym odcinku będziemy otwierać pudełko, które ja sama zrobiłam i tam dałam nazwę Gachatuberek. Ym, I tą, którą wylosuję, dostanie ode mnie O C, intro oraz edita. Ale te intro i edita dostanie tą nową O C, yy, więc spróbujmy którąś z nich wylosować. O! To jest męczące. O, jest, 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 jest jedno. Jakieś kółkowe. To ja nie wiem, co to znaczy. Wolfie U W Cookie. Wolfie U W, U W i Cookie. Czyli, czyli Cookie, tak? Bo Wolfie U W kiedyś była Wolfie U W, teraz jest Cookie. Dobra, no to Wolfie, przygotuj się, bo będzie dla ciebie y, tyle rzeczy właśnie, więc spoko. Pa, bajo to na tyle. Pa!